Ponad siedem milionów sprzedanych kopii w pierwszy weekend. Ponad siedemset tysięcy graczy równocześnie na samej platformie Steam. Najlepszy debiut w historii serii i jedna z najszybciej sprzedających się gier w ogóle. No a przecież mówimy o grze od E A Games, czyli o jednej z najbardziej znielubianych przez graczy korporacji. Także wygląda na to, że w końcu ktoś w zarządzie E A poszedł po rozum do głowy. W końcu uznał, że hej, dajmy wolną rękę twórcom gry, niech zrobią taką grę, jaką uważają, że rzeczywiście będzie dobra. No i co, poszło? No poszło. Bo Battlefield sześć pokazuje, wystarczy zrobić dobrą grę i gracze kupią. I gracze zagrają. I jest sukcesik? Jest sukcesik. Rzuciliśmy miliony? Rzuciliśmy, ale wydaliśmy je dobrze, a nie na drdymały, które przepalają zwykle wielkie korporacje na kompletne pierdoły, nieistotne dla samej gry, na kolejne agresywne próby monetyzacji, próby wyciśnięcia z graczy pieniędzy, na polityczną poprawność wpychaną tu i tam, na masę innych kretyńskich rzeczy się wydaje pieniądze w wielkich korporacjach, no a o jakości potem nikt nie pamięta. Tutaj w końcu ktoś pamiętał i w końcu ktoś wydał te pieniądze dobrze. I proszę bardzo, oto są efekty. Swoją drogą nie wiem, czy wiedzieliście, ale szef serii Battlefield, głowa projektu, Vince Zampella, wprost mówi, że gdyby nie to, że jego pracodawcy z E A Games byli takimi hmm, huncwotami, to nie powstałoby wtedy Call of Duty, czyli de facto największy konkurent Battlefielda. Teraz jednak Battlefield powraca w końcu w blasku chwały. Zasługa w tym jest właśnie ludzi, którzy rzeczywiście znali się na swojej robocie oraz <laughs> tego, że nikt z góry im w tej robocie nie przeszkadzał. Całe szczęście dotrwaliśmy w końcu czasów, gdy to można odpalać nowe gry na najwyższych ustawieniach i wcale nie trzeba przy tym wywalać całej wypłaty na nową kartę graficzną. Bo taką kartę R T X pięć tysięcy sześćdziesiąt Ti można mieć już za dwa tysiące złotych. Bo właśnie taką kartę podesłał mi sponsor dzisiejszego odcinka, Nvidia oraz Gainward. Karta, którą tu widzicie, to właśnie nic innego jak GeForce R T X pięć tysięcy sześćdziesiąt Ti, a więc w końcu prawilna wersja z szesnastoma gigabajtami pamięci. Czy jest dobra? No cóż, świetne opinie w necie mówią same za siebie. Jednakże najlepsze jest to, że można cieszyć się zarówno piękną, realistyczną grafiką, jak i świetną płynnością w grze. A tę zapewnia technologia D L S S cztery. Przełom w grafice opartej na A I. A jeśli ktoś lubi granie kompetytywne, to z pewnością doceni technologię Nvidia Reflex, która ma za zadanie do minimum zmniejszyć czas pomiędzy tym, co się dzieje w grze, a tym, co widać na ekranie. A to wszystko i więcej dostarczy wam właśnie model GeForce R T X pięć tysięcy sześćdziesiąt Ti. I to w świetnej cenie za około dwa tysiaki. Link, gdzie znaleźć tę potężną maszynę, zostawiam w opisie materiału.